Przechodząc do kwestii animacji, zaczniemy sobie od takiego procesu, który nie jest taką faktyczną animacją, ale bardzo ułatwia pracę i jest fajnym wprowadzeniem do samego myślenia o ruchu i kreowania tej y, aktorskiej warstwy filmowej. A mianowicie będziemy korzystać z nagrań referencyjnych filmowych. W moim przypadku ja po prostu nagrałem swoje ruchy, którymi, które chcę, żeby moje postaci wykonywały, i zostanie to potraktowane w programie Viggle A I jako taka podstawka, pod którą podłożę te nasze grafiki powstałe z, z postaciami, które wy- będą wykonywać te konkretne ruchy. Jak widzicie, ta aplikacja nie radzi sobie najlepiej z grafikami o nietypowych proporcjach, więc efekty wyszły dosyć zabawne, ale i tak jest to fajny przykład tego, jak ten styl rysunku może być transferowany na w pełni fizycznie realistyczny, realistyczny ruch.